Cześć kojczaki, z tej strony QrkokoTV. Ostatnio nauczyliśmy się, jak nabierać oczka i to na aż pięć sposobów. Pamiętajcie, że link znajdziecie w podpisie do tego filmu. A dzisiaj pokażę Wam, jak wykonać oczka lewe, a nawet jak to zrobić na dwa różne sposoby, bo prawdopodobnie jeżeli już trochę interesujecie się dzierganiem, to spotkaliście się właśnie z metodą kontynentalną, angielską, rosyjską, bla bla bla, ma masa nazw tak naprawdę jest, więc ja Wam pokażę te dwie podstawowe metody. I przy okazji jednocześnie pojawi się filmik na oczka prawe, więc do niego też zaglądajcie. Ponownie jest w podpisie albo gdzieś tutaj, nie wiem z której strony, ale pojawi się odnośnik też do tych filmów. Ale zanim przejdziemy do przerabiania oczek lewych, pamiętajcie, żeby zasubskrybować ten kanał, kliknąć w dzwoneczek, dzięki temu nie przegapicie kolejnych filmów. I oczywiście, jeżeli film Wam się podobał albo był przydatny, to dawajcie łapki w górę. Więc teraz już możemy lecieć do nauki tak naprawdę. Ja dzisiaj będę pracować na krótkich drutach, bo po prostu wygodniej mi tak nagrywać, ale Wy możecie oczywiście pracować na takich, jakie macie. W tym momencie mam tutaj nabranych dwadzieścia dwa oczka. Jest to jedna z metod, którą pokazywałam Wam w poprzednim filmie. Tutaj pojawią Wam się odnośniki, więc zaglądajcie właśnie tutaj albo w podpisie, bo jednocześnie, tak jak mówiłam, pojawi się też film na oczka prawe, ale teraz jesteśmy na oczkach lewych. Więc ja sobie nabrałam na dwa druty po to, żeby było mi luźniej, bo zaraz będziemy jeden drut wyciągać i przerabiać. Przygotowałam też marker, ponieważ zarówno oczka lewe, czyli to, co będziemy teraz omawiać, jak i oczka prawe, czyli to, co będziemy omawiać w kolejnym filmie, można robić na wiele różnych sposobów, zarówno jeżeli chodzi o trzymanie nici czy tam włóczki, jak i o takie zwykłe przerabianie. Dlatego ja sobie przygotowałam, żeby gdzieś tam w połowie odznaczyć, ale to za chwilę. Zaczynam od tego, że wyciągam jeden z drutów i teraz moje oczka są luźniejsze, więc będzie mi łatwiej pokazywać. Pracujemy zawsze z prawej do lewej, więc muszę obrócić moją robótkę, mój drut, na którym są oczka, w ten sposób, żeby nitka od kłębka, czyli ta dłuższa, była właśnie ze strony prawej. I tak włóczkę podczas przerabiania można narzucać na wiele sposobów. W Polsce zazwyczaj wygląda to tak, że ta część od kłębka, ta długa, jest nawijana na palec ręki, ręki lewej, ponieważ musi być napięta i ja właśnie w ten sposób robię i w ten sposób będę Wam pokazywać i Was uczyć. Ale jeżeli na przykład oglądaliście lub uczyliście się na zagranicznych tutorialach, to wtedy zazwyczaj podczas przerabiania, to jeszcze nie jest oczko lewe, mogliście zauważyć, że albo ręką lewą, ewentualnie <laughs> ręką prawą, tą nitkę się narzuca. To też jest sposób możliwy, na pewno nie obciąża tak nadgarstka, Więc jeżeli tak Wam będzie wygodniej, no to oczywiście tak też róbcie. Ja zacznę od tego, że sobie właśnie te oczka tutaj odznaczę, ponieważ nie tylko ze względu na to, w jaki sposób będziemy tą nitkę tutaj łapać, ale też w jaki sposób, od której strony będziemy to robić, bardzo wiele zależy. Więc zacznijmy od sposobu pierwszego, na który zazwyczaj mówi się kontynentalny. Tak naprawdę wiele zależy od tego, jaki filmik się ogląda, ale zazwyczaj ten sposób, który ja teraz Wam pokażę, nazywa się kontynentalnym. Ja lubię robić coś takiego, że pierwsze oczko na początku nie przerabiam, czyli wbijam się w tym wypadku akurat od przodu, czyli tak naturalnie i ściągam sobie to oczko na ten drugi drut. Oczka lewe robimy w ten sposób, że nitka, która idzie od kłębka, jest z przodu robótki. W ten sposób. Nitka musi być z przodu. Naturalnie powinna Wam się ułożyć z tyłu najczęściej, ale nie róbcie tak, że ją przekładacie w ten sposób. Czyli jak to jest mój drut i Wy ją bierzecie i robicie w ten sposób, to tak naprawdę robicie bardzo dziwny, ale jednak narzut. Tego nie róbcie. Musicie ten drut ominąć w ten sposób, żeby nie dokładać niczego na nim, żeby ta nitka była z przodu. I oczka lewe robimy w ten sposób, że tu mam kolejne oczko, to co teraz złapałam. I właśnie w ten sposób od prawej do lewej wbijamy się naszym drutem i metodą kontynentalną nitkę, ja teraz będę narzucać przy pomocy ręki, potem możecie to nabierać samym drutem. Owijamy od góry dookoła, aż wróci na dół i wtedy tym drutem, ja muszę mieć naprężoną, ściągamy ją. Więc jeszcze raz, pamiętajcie, nitka z przodu, wbijam się tylko w jedno oczko, następne z druta, od prawej do lewej, w ten sposób. I teraz moją nitkę owijam wokół druta prawego i to oczko, tak jak widzicie na filmie, przeciągam w dół. I teraz sobie troszkę ściskam, nie musi być super mocno. Ponownie. Wbijam się od prawej do lewej, tak jakby wiecie, w górę. Teraz biorę moją nitkę, włóczkę, owijam wokół tego druta prawego, tak dookoła, po to, żeby to, co owinęłam, przeciągnąć na to oczko, które jest na lewym drucie. I ściągam. Pilnujcie, żeby nie spadało. I jeszcze raz. Hop, hop, hop. I ponownie. Hop, hop, hop. I przeciągam.
I to jest ta metoda kontynentalna. Ale jest też druga metoda. Czyli to już sobie ściągnę, bo jestem w połowie. Przy tej metodzie w ogóle zawsze przy oczkach lewych, niezależnie którą metodą robicie, nitka musi być z przodu, przed Wami. Ale jak widzieliście, zwłaszcza dla osób początkujących, ta metoda może nie jest trudna, tylko wymaga machania. Więc bardzo często, bardzo wiele osób, w tym również ja, robi coś takiego, że też wbijamy się od przodu i tak jak tam widzieliście, że ja to nakładałam od góry na dół nitkę, to mogę ją złapać już drutem w ten sposób i też ściągnąć. Tu i od spodu. I wiele osób w Polsce w ten sposób dzierga, czyli jak się wbijamy, to nie łapiemy od góry, tak jak Wam pokazywałam, tylko tą nitkę od dołu. I ten sposób, tą metodę bardzo często określa się heretycką, angielską albo rosyjską. Najczęściej możecie się spotkać z tą heretycką, która, jak widzicie, to jest łatwiejsze ogólnie, nie? Prawda? Zwłaszcza tak wygląda, nie ma tyle tego machania. Ale zaraz Wam pokażę, na czym polega różnica i dlaczego uważam, że zwłaszcza osoby początkujące powinny stosować jednak tą pierwszą z tym takim narzucaniem. Bo teraz, jak już dojechaliśmy do końca rzędu i sobie to obrócimy, to możecie zauważyć, że te oczka, które tutaj mamy, nie układają się tak samo. Tu jest mniej więcej moja połowa. I to, co robiliśmy po heretycku, to, co robiliśmy łatwiej, to te oczka układają mi się w ten sposób, że ich przednia część do wbijania się jest stąd, od prawej do lewej. A te metodą kontynentalną jest na odwrót. Jest od lewej do prawej. Czyli jakbyśmy się chcieli wbijać drutem, to w ten sposób. I to, w jaki sposób robimy oczka lewe, ma bardzo duży wpływ na to, w jaki sposób powinniśmy potem przerabiać oczka prawe przy jakichś ściegach ozdobnych, jakichś ażurach, czy przy jerseyu, czyli ściegu pończoszanym, na który spokojnie też będzie film. Bo chodzi o to, że teraz oczywiście możemy dziergać dalej, ale w tym momencie, tam gdzie robiliśmy e, metodą heretycką, czyli tutaj, Ja pierwsze oczko sobie też ściągam. To jeżeli będziemy dalej wbijać się w ten sam sposób przy oczkach lewych, czyli też od przodu, tak jak poprzednim razem, i teraz niezależnie, którą metodą robiliśmy, czy zwykłą, czy heretycką, to jeżeli dalej tak samo będziemy robić, to ja w tym momencie robię oczka lewe przekręcone. To aż tak nie będzie teraz widoczne, ale tak jak oczka zazwyczaj układają nam się w taką pętelkę, to w przypadku, kiedy mieszamy te dwa style, czyli kontynentalny nagle zaczynamy mieszać z tym heretyckim, to one nam się lekko przekręcają. Nie jest to jakiś wielki błąd, zwłaszcza jeżeli to jest wasz efekt zamierzony. To głównie chodzi o to, że niektóre wzory, te wszystkie jakieś ażury, po prostu w metodzie kontynentalnej, czy kiedy niechcący zamiast oczka lewe zrobicie lewe przekręcone, czy zamiast prawych prawych przekręcone, to ten wzór nie zawsze tak ładnie wygląda. Co później, jak będziemy przechodzić do jakichś ażurów, ja Wam jeszcze raz to przypomnę, bo kiedy po prostu chcecie dziergać dla siebie, chcecie zrobić ten taki najzwyklejszy, najprostszy sposób, czy nawet chcecie na zmianę robić cały czas oczka lewe, no to to aż taki problem nie jest. To nawet jeżeli macie te oczka lewe przekręcone, czy te prawe przekręcone i ktoś Wam powie, czy tam napisze w internecie, hej, to jest przekręcone, to się tym nie przejmujcie, bo to ciągle jest poprawnie, tylko po prostu jest przekręcone, no, no zdarza się, tak? No to to też jest okej, to, to się Wam nie spruje. O, widzicie? I teraz, że tak przerwę tamtą myśl, teraz jest dopiero poprawnie. Teraz jak to oczko mi się odwraca w drugą stronę, to przy przerabianiu, tutaj znowu lecę na heretycko, to, <clears throat> to teraz dopiero jest dobrze. Więc aż tym się nie przejmujcie, bo jeżeli byśmy przy metodzie heretyckiej, ja sobie jedno oczko obrócę tak, jak powinno być na heretycką, chcieli dalej przerabiać oczka lewe, czyli jak są zwrócone frontem w stronę prawą, to wtedy oczka lewe nie, nie przebieramy tak, czyli od przodu tutaj nitką, tylko musimy złapać tą z tyłu. Ale o tym też więcej będę mówić przy, przy oczkach przekręconych. Tutaj na razie nie będę Wam mieszać. Więc jak widzicie, mimo tego, że ja wszystko mam tutaj pomieszanych dwie techniki przeróżne, to potem przy ściegu końcowym dopiero jakieś mega wprawione oko albo jakiś mega złośnik Wam na to zwróci uwagę. Po prostu chcę Was ustrzec, więc na to, przestrzec, jeżeli zdziwicie się nagle, że macie inny efekt niż ten, który widzicie w internecie. Prawdopodobnie to jest to. Ale jeszcze, bo się rozgadałam, więc jeszcze raz dla powtórzenia pokażę Wam te dwie metody. Metoda heretycka, jakby zawsze się wbijamy lewym, zawsze w oczkach lewych nitka jest z przodu robótki. Ja ją sobie teraz przytrzymuję kciukiem, żeby Wam nie zasłonić oczka. Drutem wbijam się z prawej w górę w lewej. I metoda heretycka polega na tym, że drutem łapię moją nitkę w ten sposób, że drut idzie nad nitką i to jest zazwyczaj metoda, którą większość osób robi, bo to jest łatwiejsze w nabieraniu. Ale tak jak wspomniałam, wtedy jak obrócimy robótkę i będziemy dalej tak samo dziergać, to robimy oczka lewe przekręcone. Dlatego ja Wam polecam metodę, w której tą nitkę przy pomocy dłoni owijamy. Czyli wbijam się, owijam i siup. Wbijam się, owijam i siup. I tak wyglądają oczka lewe. I teraz, jeżeli za każdym razem, za każdym rzędem będziecie przerabiać oczka lewe, to uzyskacie taki efekt, który mi się kojarzy troszkę z zupką chińską, z makaronem z zupki chińskiej. Jest to tak zwany ścieg francuski, w tym przypadku lewy, o nim też będzie osobny filmik. Ale mówię Wam to dlatego, że ja na miniaturce wykorzystałam ścieg jersey, o którym mówiłam wcześniej. Jest to ścieg, gdzie najpierw wykonujemy oczka prawe, a na kolejnej stronie oczka lewe. I to jest właśnie ta lewa strona. I takie wyjaśnienie, wykorzystałam to dlatego, że zazwyczaj tak się to pokazuje. Bardzo wiele osób uczy na zmianę, więc jeżeli będziecie robić za każdym razem w każdym rzędzie oczka lewe, to wyjdzie Wam coś innego niż to. Ale po prostu chciałam Wam pokazać, bo później przy wzorach rozróżnienie oczek lewych od oczek prawych jest ważne. Więc w razie czego taki efekt, dostaniecie taki efekt mniej więcej. Wszystko zależy od tego, czy będziecie dziergać luźno, czy nie, więc się nie zdziwcie. Ale jak widzieliście, oczka lewe nie są trudne, są. Jest kilka metod i naprawdę, jeżeli ktoś Wam zwróci uwagę, że o mój Boże, dziergasz po heretycku, to się nie przejmuj, naprawdę to nie jest błąd. Bo to po prostu jacyś nie wiem, arystokraci, arystokraci dziergania po prostu rzucają się na innych. Nie ma jednej słusznej metody dziergania. Ja wolę Wam powiedzieć, jakie są różne, wyjaśnić mniej więcej przynajmniej różnice, niż z góry zakładać, że powinniście dziergać tak, bo moja metoda jest jedyną słuszną. Więc pamiętajcie, w zależności od tego, jak będziecie łapać oczka lewe, czy niteczką i drutem od dołu, czy będziecie ją owijać od góry, to to pamiętajcie, że to zawsze wpływa na kolejny rząd. Co lepiej będzie widać na oczkach prawych, które są na kolejnym filmie, albo odnośnik tutaj, albo w podpisie. Więc nie przejmujcie się, tylko sobie ćwiczcie i dziergajcie. I koniecznie nadróbcie jeszcze filmik o oczkach prawych, ponieważ jeżeli opanujecie oczka prawe i oczka lewe, to jesteście w stanie <laughs> zrobić naprawdę praktycznie większość wzorów, zwłaszcza tych podstawowych. Tak jak widzieliście, oczka lewe są bardzo proste, niezależnie czy robicie metodą kontynentalną, czy tą heretycką, która, jak już wiecie, ma kilka różnych dodatkowych nazw, ale właśnie niezależnie czy tak, czy tak, ciągle jest to coś prostego. Pamiętajcie tylko, żeby tych technik nie mieszać, bo wtedy Wasze oczka będą się przekręcać, a nie zawsze jest to efekt, którego oczekujecie. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować ten kanał i koniecznie kliknąć w dzwoneczek, ponieważ nie zawsze bez tego dzwoneczka jesteście powiadamiani o nowych filmach, a będzie tak naprawdę coraz więcej tych filmów o szydełkowaniu czy dzierganiu. A jeżeli filmik Wam się podobał, to dawajcie mu łapkę w górę. I tak jak wspomniałam na początku, jednocześnie pojawia się filmik na oczka prawe, więc gdzieś tutaj będzie odnośnik na filmie, a jeżeli się Wam nie pojawia, no to też w podpisie albo po prostu zajrzyjcie na mój kanał. Więc lećcie nauczyć się również oczek prawych, a my widzimy się następnym razem. Pa!